Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku z cyklu Moto Doradca. Tak na dobrą sprawę, to mniej więcej 2-3 miesiące temu nagrywałem Wam materiał o tym, że jest coś takiego jak abonament radiowy, który powinniśmy płacić za radioodbiornik w naszym samochodzie. Oczywiście pod tym filmem rozgorzała dyskusja, Waldek, no tak, no ale to jest relikt PRL-u, kto by w ogóle o czymś takim pamiętał. Ja wtedy też mówiłem dokładnie, kto musi, kto nie musi, jak to w ogóle wygląda od strony prawnej. I mam wrażenie takie, że w 2022 roku za wszelką cenę próbują nam o tym abonamencie przypomnieć poprzez kontrolę. I to się zaczęło. I to się zaczęło na ulicach. Dokładnie wygląda to w taki sposób, jaki Wam prezentuję teraz w tym momencie, że podchodzi specjalny pracownik Poczty Polskiej, tak zwany kontroler, który podchodzi do naszego auta, robi zdjęcie naszego radioodbiornika i ucieka. Dzisiaj Wam więcej o tym temacie powiem. Zapraszam na odcinek. Partnerem dzisiejszego odcinka jest porównywarka ubezpieczeniowa Mubi. Tak, to ta porównywarka, gdzie możemy sobie sprawdzić cenę ubezpieczenia auta, które będziemy chcieli w najbliższym czasie ubezpieczyć. Tutaj Wam się wyświetla przykładowa oferta i klikając w link poniżej możecie przekalkulować sobie ubezpieczenie, a i właśnie z tego linku otrzymać 150 zł zwrotu po zakupie ubezpieczenia, jak również przystąpić do programu, na którym można zarabiać na linkach polecających. Wszystko macie dokładnie opisane w opisie. Przypominam, bo jakby nie patrzeć, ceny ubezpieczeń widać, że teraz minimalnie idą w górę. Zapewne to nie jest koniec, bo jakby nie patrzeć, inflacja się rozpędza na wszelkich kręgach, więc warto szukać najtańszej oferty, ale i też takiej, która względem ceny będzie miała najbogatszy pakiet. Okej, zaraz Wam więcej powiem o tych zdjęciach, które są robione w Polsce i o tych kontrolerach, którzy chodzą po ulicach, jakich kar się można spodziewać, jak i kto, ale zacznijmy od podstawy prawnej. Z abonamentu mogą być zwolnione osoby, które mają auto swój na użytek prywatny i przy swoim domu bądź mieszkaniu opłacają abonament radiowo-telewizyjny, no tutaj z wyszczególnieniem abonamentu radiowego. No jeżeli nie opłacają, no to też mają problem. Ale z tego abonamentu nie są zwolnieni właściciele samochodów firmowych i tak na dobrą sprawę każdy z tych właścicieli z osobna musi płacić abonament od każdego samochodu osobno i nawet są uczulone na tym punkcie firmy leasingowe, które od razu w umowie leasingowej zaznaczają, że okej, my jesteśmy właścicielem tego pojazdu, ale to użytkownik, czyli leasingobiorca jako firma biorąca to auto w użytkowanie, ma obowiązek takowy abonament płacić. I od razu Was uprzedzę. Dzisiaj rozmawiałem z dwoma flotowcami. Oczywiście anonimowo. Jedna flota to niecałe 200 samochodów, a druga ponad 400, którzy powiedzieli wprost, że nigdy takowe abonamenty nie były płacone. Jeżeli teraz faktycznie będą wychodziły kontrole w miasto i będą te kary słone, prędzej zdemontują radioodbiorniki swoim handlowcom, aniżeli będą te kwoty uzupełniać, z tego względu, że koszty prowadzenia działalności, a w szczególności w ostatnim czasie podnoszenia kosztów leasingu czy najmu terminowego są tak duże, że momentami to już się nie opłaca mieć swojej własnej floty. Ale do czego dążę? Jeden z czytelników portalu dostawczakiem.pl podzielił się takim zdjęciem. Jak się okazało, to zdjęcie zostało wykonane w lipcu tego roku przy jednym z aut ciężarowych. Otrzymał je 12 września, czyli trochę trwała ta obróbka. Ono zostało wysłane, już Wam powiem, przez Wydział Abonamentu Radiowo-Telewizyjnego Centrum Obsługi Finansowej Poczty Polskiej. I celem tego zdjęcia była kontrola, czy ta osoba opłaca abonament radiowy w swoim samochodzie i od ilu lat jest posiadaczem tego auta. Czyli z założenia, żeby wiedzieć, za jaki okres można byłoby wymierzyć karę, bo przypomnę, abonament miesięcznie kosztuje 7,5 zł, ale jeżeli chodzi o karę, musimy zapłacić 30-krotność abonamentu, czyli ile tam 225 zł w okolicy. Temat oczywiście cały czas jest w toku, z tego względu, że teraz ma na dobrą sprawę 14 dni na ustosunkowanie się do tego pisma, jak i odpowiedź, ale mam wrażenie, że tego typu osób wychodzących w miasto w ostatnim czasie mogło być zdecydowanie więcej. Co za tym idzie, listów w Polsce też będzie więcej i może się okazać, że ci, którzy dostaną ten list, pomyślą, nie no, to jest jakiś fake, jak nie garnki w Ciechocinku, to teraz jakieś takie pseudo zdjęcia jeszcze niewyraźnie wykonane. Może się okazać, że te samochody będą łatwym łupem właśnie pod tym kątem, że osoba kontrolująca będzie chodziła i po prostu masowo robiła zdjęcia. Oczywiście najłatwiej jest zrobić zdjęcia autom ciężarowym i dostawczym, bo z założenia są to samochody, które noszą za sobą pierwiastek tego, że są samochodami firmowymi. Pewnie rzadziej będą to auta osobowe na chwilę obecną. I teraz proste, zasadnicze pytanie, czy taki kontroler ma prawo wykonać takie zdjęcie? Ano według przepisów na chwilę obecną nie słyszymy o czymś takim, żeby nie miał prawa wykonać zdjęcia, bo co innego było, jeżeli miał wejść do naszego domu i sprawdzić, czy mamy urządzenia radiowo-telewizyjne, bo to już potrzebowało mieć tutaj odpowiednich dokumentów, by móc wejść i raczej ciężko byłoby takowe dokumenty uzyskać. Tak w przypadku zrobienia zdjęcia z zewnątrz jest to już bardziej otwarta sytuacja. Tym bardziej przypomnę, że w ustawie jest zapis, że, bo ktoś powie, ale ja nie korzystam z radia, bo podpinam się przez Bluetootha i włączam sobie Spotify'a. Tak, jasne, ale w ustawie jest wyraźnie zapisane, że za posiadanie, a nie użytkowanie. Więc przyznam szczerze, wydaje mi się, że dopóki, mimo że już politycznie mówiło się jeszcze za poprzedniej kadencji, że ten abonament zostanie zlikwidowany, to teraz mam wrażenie, jest wręcz odwrotnie, jest usilna próba uzyskania tych pieniędzy z tego abonamentu radiowo-telewizyjnego i mam wrażenie, że łatwiej będzie egzekwować pieniądze z abonamentu radiowego na przykładzie samochodów, aniżeli abonamentu radiowego czy radiowo-telewizyjnego na przykładzie naszych domostw, bo tutaj można po prostu iść ulicą i hurtowo robić zdjęcia. Owszem, kwestią sporną pozostaje to, jeżeli ktoś dokona takiego zdjęcia, co my w tym aucie mamy, czy nie są to jakieś informacje wrażliwe.
Nie wiem, ktoś numer PESEL może na radiu przyklei, więc wchodzi też w tym wszystkim RODO, ale tak na dobrą sprawę można się spodziewać takich listów. Jestem też ciekaw, czy ktokolwiek z Was takowy list dostał. Moja serdeczna prośba, podzielcie się w komentarzu, bo wydaje mi się, że nie jest to jeden przypadek, że raczej ktoś by tylko nie szedł po ulicy, żeby tylko jednego zdjęcia dokonać. Tym bardziej mówimy o specjalnym dziale finansowym Poczty Polskiej, która tym się zajmuje, jak i powołanych do tego kontrolerach Poczty Polskiej. Pozdrawiam Was serdecznie, trzymajcie się. Hej!